Witam Państwa bardzo serdecznie, z tej strony Krzychu. W dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o następujących słowach kluczowych, instrukcjach zawartych w języku SQL. Będą to kolejno instrukcje select, słowo kluczowe from, słowo kluczowe distinct, słowo kluczowe where, słowo kluczowe and i not oraz or, a także powiemy sobie o słowach kluczowych order by oraz limit. Jak zwykle, drodzy Państwo, na początku tego materiału pragnę Was zaprosić do korzystania ze strony repozytorium, ale także ze strony mojej, ze strony Epistemi, podstrona informatyka. Tutaj, jeżeli tylko oglądaliście, drodzy Państwo, podkurs algorytmika, tutaj właśnie znajdują się wszystkie te algorytmy, mogą sobie je Państwo pooglądać. Przejdźmy w takim razie do naszych baz danych. Otwieramy sobie arkusz, tworzymy pustą bazę, nazywamy. Zmieńmy sobie lokalizację. No i tutaj możemy sobie stworzyć naszą tabelę. Niech to będzie tabela klas. Tworzymy sobie tutaj pole imię, klasa. No i tutaj niech będzie w takim razie krótki tekst, klasa. Jest to oczywiście liczba. Usuwamy już klucz podstawowy, zapisujemy, zamykamy. No i drodzy Państwo, na samym początku w tym naszym podkursie maturalnym z baz danych, który sobie teraz robimy, będę Państwu pokazywał kolejno bardzo istotne z punktu widzenia rozwiązywania zadań maturalnych polecenia, instrukcje, ale także słowa kluczowe zawarte w języku SQL. Dopiero w następnej kolejności, będzie to niejako druga część naszego kursu, przedstawię Państwu, w jaki sposób możemy jeszcze prościej i szybciej za pomocą różnego rodzaju kreatorów projektów kwerend szybciej właśnie tworzyć te nasze kwerendy i odpowiadać na pytania maturalne. Jest to oczywiście forma docelowa, natomiast uważam, drodzy Państwo, że na potrzeby tego podkursu bardzo ważnym jest, by najpierw właśnie przerobić te wszystkie polecenia, te wszystkie słowa kluczowe w języku SQL, po to, ażeby później nie mieli Państwo problemu ze zrozumieniem niejako dalszych części tego, co będziemy omawiać. Przejdźmy zatem w takim razie do tworzenia naszej kwerendy. Naciskamy sobie tworzenie, projekt kwerendy, dodajemy sobie, uruchamiamy widok i widok SQL. Jak widzimy, drodzy Państwo, Microsoft Access dodał nam słowo kluczowe select, czyli wybieramy z naszej bazy, nie wiemy jeszcze na razie co, ale jest to pobrane z, czyli from klasy, prawda? Czyli wybierzmy na przykład nasze pole klasa z naszej tabeli klasy. Oczywiście, drodzy Państwo, nic tutaj się nie wyświetli, ponieważ nic tak naprawdę nie mamy dodane do naszej tabeli, natomiast możemy sobie to sprawdzić. No i tutaj widzimy, mamy już tylko to 0, prawda, ponieważ tutaj było tylko to 0. Dodajmy sobie tutaj jeszcze jakieś dodatkowe wartości, jakieś imiona.
Mamy zatem stworzoną już naszą ładną tabelę. No i sprawdźmy, drodzy Państwo, jak ta nasza kwerenda się teraz zachowa. No i widzimy, że tak naprawdę zostało wybrane z naszej relacji klasy, czyli powtórzę, relacja jest to inne określenie na naszą tabelę klasy. Zatem z naszej relacji klas zostało wybrane pole klasa, czyli nasza kolumna klasa. No i tutaj widzimy, drodzy Państwo, że tutaj mamy te wszystkie wartości. Przejdźmy teraz do omówienia kolejnego słowa już kluczowego, mianowicie słowa distinct. Select distinct klasa from klasy. Drodzy Państwo, słowo kluczowe distinct odpowiada nam za niejako usunięcie z wybranego pola powtarzających się wartości. To znaczy, przykładowo, jeżeli w naszym polu klasa będziemy mieć wartości 1, 2, 1, 1, 3, 4, no to zostanie w takim razie odpowiednio wybrane 1, 2, 3, 4, bez powtarzających się jedynek. Czyli tak naprawdę powtarzające się wartości za pomocą słowa kluczowego distinct zostaną z naszej bazy usunięte. To słowo się, drodzy Państwo, dosyć często zdarza i w istocie często dosyć z niego korzystamy i ono jest o tyle właśnie istotne, iż tak naprawdę ja osobiście nie spotkałem się z możliwością niejako dodania tego właśnie słowa do projektu kwerendy, to znaczy do tego niejako łatwiejszego sposobu rozwiązywania zadań maturalnych. I pod tym względem to słowo jest naprawdę istotne, iż właśnie ono pozwala wybrać niejako unikatowe te wartości. Zapisujemy, drodzy Państwo, no i sprawdźmy 1, 2, 3, 4 i 7. W takim razie mamy już omówione nasze słowo kluczowe distinct. Przejdźmy w takim razie do omówienia naszego słowa where. Jest to niejako bardzo istotne słowo kluczowe, bardzo ważna instrukcja z punktu widzenia baz danych, ponieważ pozwala ona nam wybrać tylko i wyłącznie komórki z naszego pola mające jedynie odpowiednią wartość. Czyli przykładowo chcę wybrać jedynie wartości z naszego pola klasa, gdzie klasa będzie większa od 2. Czyli w takim razie powinny zostać tam wybrane, bodajże tam było 3, 7 i chyba 4. Jeszcze dwukropek, kończymy naszą kwerendę. Możemy sobie to sprawdzić, czyli zostaną, jeszcze raz powiem, wybrane nasze komórki z wartościami, których wartość jest większa od 2. Czyli widzimy, została wybrana trójka, czwórka i siódemka. Poćwiczmy jeszcze w takim razie z tym naszym słowem kluczowym where. Chcemy przykładowo otrzymać, może już nie unikatowe te rekordy, tylko chcemy po prostu otrzymać nasze pole klasa, gdzie klasa będzie równa 7.
No i widzimy, że zostało właśnie wybrane to nasze pole. Teraz w takim razie, drodzy Państwo, wybierzmy sobie teraz zarówno pole klasa, jak i pole imię. Wybierzmy sobie te dwa nasze pola z relacji klasy, gdzie klasa będzie większa bądź równa od 3. Czyli tak naprawdę będzie większa od 2. Sprawdźmy tą kwerendę. No i widzimy, że zostały wybrane tutaj rekord 3 Michał, 7 Krzysztof i 4 Dominik. Wszystko się zgadza. Klasa, każda z tych wartości jest większa od naszej dwójki, czyli większa bądź równa od 3. No i zostały wybrane te dwa pola z naszej relacji klasy. Sprawdźmy, drodzy Państwo, teraz przykładowo klasa równa się 0. Powinno nic zostać wybrane. No i rzeczywiście zostało. Dobrze, w takim razie, drodzy Państwo, przejdźmy sobie teraz do omówienia słowa kluczowego OR i AND. OR i AND stosujemy przy naszej instrukcji where. No i przykładowo, gdzie klasa jest równa 0 i imię równe jest Piotr. Czyli widzimy w takim razie, że powinien zostać zwrócony ten nasz rekord, czyli imię Piotr i klasa 1. Sprawdzamy. No i widzimy, że został wybrany ten nasz rekord. Wybierzmy sobie teraz w takim razie z naszej relacji klasy takie pola klasa i imię, gdzie klasa będzie równa 1 lub klasa będzie równa 2 i imię będzie równe Piotr. Widzimy w takim razie, drodzy Państwo, że w tym wypadku zarówno zostanie zwrócony rekord z naszym Piotrem i klasą pierwszą, jak i każdy inny rekord z klasą drugą, prawda? Czyli możemy sobie teraz to sprawdzić. No i widzimy, że wszystko tutaj się nam zgadza. Dobrze, teraz zbudujmy sobie już troszkę bardziej obszerną tą kwerendę, czyli przykładowo klasa jest większa od 2 i klasa mniejsza równa 7 i imię jest równe Krzysztof. No i widzimy, drodzy Państwo, że w wyniku wykonania tej naszej kwerendy bierzemy tak naprawdę tylko klasy większe od 2 i mniejsze bądź równe od 7 i przy okazji imię musi być równe w tym wypadku Krzysztof. No i widzimy, że mamy ten nasz rekord wybrany, gdzie klasa jest równa 7 i imię jest równe Krzysztof. Teraz w takim razie, drodzy Państwo, możemy sobie przejść do omówienia kolejnego naszego słowa kluczowego. Damy sobie tutaj przykładowo where klasa niech będzie mniejsza od 7. Teraz, drodzy Państwo, będziemy chcieli te wszystkie dane uporządkować rosnąco według naszej klasy. Jak to zrobimy? W tym celu tak naprawdę wystarczy dopisać tylko nasze słowo kluczowe order by, czyli order by klasa Ascending, czyli w tłumaczeniu, wolnym tłumaczeniu rosnąco, czyli posortuj według naszego pola klasa z naszej relacji klasy rosnąco. No i sprawdźmy, raz, dwa, tutaj, 3 i 4. No i super. Przy okazji tutaj możemy tak naprawdę zobaczyć, że rekord, gdzie klasa była równa 7, nie został zwrócony na skutek zastosowania naszego słowa kluczowego where klasa jest mniejsza od 7. Teraz posortujmy sobie to malejąco. W tym celu damy sobie descending. No i widzimy, że teraz się nam sortuje malejąco, czyli od czwórki w dół aż do naszej jedynki. Teraz w takim razie, drodzy Państwo, ograniczmy nasz wynik końcowy. Możemy, drodzy Państwo, zamiast słowa kluczowego limit użyć słowa kluczowego top, które w Microsoft Accessie obowiązuje. Natomiast w innych tego typu programach możemy bez problemu używać także słowa kluczowego limit. A zatem, drodzy Państwo, żeby użyć instrukcji top, należy ją dać na samym początku, no i określić ilość wierszy, która ma być zwrócona od góry. Czyli w takim razie select top 1, klasa imię from naszej relacji klasy, where klasa less than 7, order by klasa, descending. No i uruchamiamy. No i widzimy, że został zwrócony już nam tylko jeden rekord. W takim razie, drodzy Państwo, omówiliśmy wszystkie słowa kluczowe na dzisiaj. Dziękuję, drodzy Państwo, za obejrzenie tego materiału. Jeżeli macie, drodzy Państwo, jakieś pytania, zapraszam do zadawania w sekcji komentarzy. Jeżeli pytań nie macie, materiał się Wam podobał, zapraszam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, ewentualnie, jeżeli materiał się Państwu nie podobał, zapraszam także do zostawienia łapki w dół. Dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.